Cześć, tu Michał. Czy DJ powinien mieć firmę albo czy musi mieć firmę w 2025 roku? Ponieważ przepisy z roku na rok się zmieniają, także aktualizacja tego tematu, bo poruszałem go już na kanale, lecz od tamtego czasu wiele się zmieniło i teraz przejdziemy przez kilka przykładów. W zależności w jakiej sytuacji teraz jesteś, no to każdy przykład będzie mniej więcej skierowany do innego typu człowieka. Sytuacja numer 1. Jesteś studentem, mieszkasz z rodzicami, ale chcesz sobie dodatkowo prowadzić imprezy, czyli robisz to tak nieregularnie, z doskoku, bo to nie jest twoje stałe źródło dochodu. A mianowicie dla takiego studenta można powiedzieć jest takie coś jak kwota wolna od podatku i w 2025 roku wynosi ona 30 tysięcy złotych. Mówię student, dla przykładu to jest uczeń, bez względu na to, gdzie się teraz uczysz, no mieszkasz z rodzicami, to do kwoty 30 tysięcy złotych rocznie, przepraszam, możesz sobie dorobić, wykonując jakąś działalność. No, w naszym przykładzie jesteś DJ-em, czyli prowadzisz imprezy. No i wtedy jak w roku nie przekroczysz tej kwoty 30 tysięcy złotych, to nie płacisz podatku, ale musisz tą kwotę wykazać w swoim zeznaniu rocznym, także składasz wtedy PIT, dla przykładu 37 i tam wykazujesz w rubryczce pozostałe dochody, czy pozostałe źródła dochodów, to się różnie nazywa, bo ten PIT, ten formularz też się co roku zmienia, dlatego jak będziesz w momencie go wypełniać, to warto sobie zapytać Google, w której rubryczce wykazać kwotę wolną od podatku i Google na dany rok Ci odpowiada i podaje tą rubrykę. I w PIT 37 wykazujesz tą kwotę i sprawa załatwiona. Nie płacisz żadnego podatku, nie masz ZUS-u, nie masz obowiązków jakichś związanych z firmą, nie musisz rejestrować firmy, nazywać jej i tak dalej. Druga forma, dla przykładu jesteś już, skończyłeś szkołę, wyszedłeś z domu i zacząłeś pracę na etacie, ale dodatkowo poza tą pracą chcesz sobie prowadzić imprezy. Czyli od poniedziałku do piątku pracujesz gdzieś na jakimś etacie, a na weekendy prowadzisz imprezy, czyli masz źródło podstawowe dochodu z etatu, a ta twoja działalność DJ-ska jest dodatkowa i wtedy możesz korzystać z takiego czegoś, jakim jest działalność nierejestrowana. I w 2025 roku wygląda to tak, że jeśli nie przekroczysz miesięcznie przychodu na poziomie 3,5 tysiąca złotych, to nie robisz nic, tylko tak jak w przypadku pierwszym wykazujesz tą kwotę w zeznaniu rocznym PIT i sprawa jest załatwiona. I zarówno w pierwszym przypadku, czyli w tej kwocie wolnej od podatku, i zarówno w drugim przypadku, czyli w działalności nierejestrowanej, jeśli klient do Ciebie mówi, że chce od Ciebie fakturę, bo na przykład prowadzisz imprezę dla firmy, bo z reguły firmy chcą faktury, żeby rozliczyć to w koszty, albo Jan Kowalski chce od Ciebie potwierdzenie, że otrzymałeś zapłatę, żebyś Ty później nie ganiał go po sądach, że Ci za coś nie zapłacił, no to wystarczy, że podpiszesz w tych dwóch przypadkach umowę zlecenie i na koniec, jeśli będziesz otrzymywał pieniądze, to wystawisz rachunek do umowy zlecenie. Są takie formularze gotowe na internecie, wpisz umowa zlecenie i z rachunkiem wydrukuj, wypełnij i na tej podstawie firma, jak dostanie od Ciebie rachunek, która Ciebie zamówiła na poprowadzenie imprezy, wprowadzi sobie to w koszty, a Jan Kowalski będzie miał potwierdzenie, że ty zapłacił Tobie tą kwotę i Ty wykonałeś mu usługę. I to jest sprawa załatwiona i to jest sprawa prosta. Sytuacja trochę się nieco komplikuje w momencie, gdy już na przykład, nazwijmy to, wychodzisz z domu, czyli kończysz szkołę, nie pracujesz etatowo, a zostajesz DJ-em na pełny etat. I w tym przypadku, na czym mówię, się komplikuje, bo się pojawiają koszty. Czyli jak w tamtych poprzednich W dwóch przykładach nie miałeś żadnych kosztów poza zakupem sprzętu i paliwa, żeby dojechać na imprezę, to tutaj dochodzi jeszcze takie coś jak ZUS, podatek i zaraz do tego dojdziemy. A zatem od początku. Jest styczeń 2025 rok. 1 stycznia możesz zarejestrować firmę nawet już przez internet, na przykład na stronie cidg.gov.pl albo w koncie swoim osobistym. Jeśli masz konto w banku osobiste, to możesz w tym koncie sobie złożyć wniosek o otworzenie konta firmowego wraz z rejestracją działalności gospodarczej lub możesz po prostu w tym swoim koncie osobistym kliknąć otwieram działalność gospodarczą. I na rok 2025 nie ma potrzeby, czy też nie ma obowiązku dla mikrofirm, czyli takich jednoosobowych działalności gospodarczych, posiadania konta firmowego. Czyli jeśli już masz konto osobiste, to to Ci wystarczy i w tym koncie osobistym możesz zarejestrować działalność gospodarczą i nie ma obowiązku posiadania pieczątki. Na ten rok, mówię 2025, bo nie wiem, jak dalej będzie. Także jeśli oglądasz to później, to sprawdź proszę, czy nie ma takiego obowiązku. No i teraz w koncie swoim osobistym albo w cidg.gov.pl mniej więcej rejestracja wygląda tak samo. Bez względu na to, czy będziesz korzystał z CIDG, czy konta osobistego, musisz wypełnić wniosek, w którym musisz zawrzeć nazwę firmy, swoje podstawowe dane personalne, jak imię, nazwisko, adres, siedziba firmy. Musisz wybrać formę opodatkowania. Teraz nie będę Ci się rozwodził, bo to jest dłuższy temat. Ja dla przykładu mam książkę przychodów i rozchodów, ale to wszystko zależy od Twojej indywidualnej sytuacji. Jeśli będziesz chciał być DJ-em na pełny etat, rozliczać koszty, czyli na przykład zakup sprzętu, paliwo, bo dojeżdżasz tak na imprezy, no to wtedy książka przychodów i rozchodów Ci to umożliwia, jednak wtedy masz dwie skale podatkowe, albo 12% do kwoty 120 tysięcy i większa po przekroczeniu tej kwoty, albo na przykład skalę liniową, czyli cały czas płacić 19%. Ale to mówię Ci bardzo ogólnie, bo to jest wszystko zależy od indywidualnej sytuacji. Co będziesz chciał rozliczyć, to warto sobie wtedy jeszcze pomyśleć nad tą formą opodatkowania, bo możesz wybrać ryczałt, czyli wtedy płacisz 8,5% od przychodów ewidencjonowanych i wtedy nie wliczasz kosztów. Jeśli tych kosztów nie będziesz mieć, bo sprzęt na przykład dostałeś na urodziny i nie będziesz miał żadnych kosztów, no to też warto rozpatrzyć taką formę opodatkowania. Zatem będziesz musiał wybrać formę opodatkowania w tym wniosku, będziesz musiał wybrać zakład, w którym będziesz ubezpieczony, dla przykładu albo ZUS, albo KRUS. No to tak szybko Ci powiem, KRUS to jest dla rolników, a ZUS dla wszystkich innych, czyli 90% osób i tak wybiera ZUS. No i rejestrujesz. Dosłownie możesz to zrobić w godzinę przez internet. Następnie od kilku godzin do kilku dni dostajesz NIP, REGON, sprawa załatwiona, firma zarejestrowana. I co dalej? W lutym dostaniesz już pierwszą do zapłaty składkę zdrowotną, która będzie wynosić 9% od Twojego przychodu, nie mniej jak 314, czyli jeśli 9% daje nam z kwoty 1000 zł, bo zarobiłeś w styczniu 1000 zł, no to 9% to jest bardzo mało, tak? No i wtedy 314 zapłacisz. Jeśli przekroczysz te 314, to zapłacisz 9% od przychodu. I to płacisz w lutym. I teraz przez następne 6 miesięcy płacisz tylko składkę zdrowotną, bo korzystasz też z takiej ulgi na start. Po 6 miesiącach, znaczy po 6 miesiącach tak, dochodzi Ci składka społeczna w wysokości tam 400 zł z grochem, załóżmy 500, mówię dla ułatwienia, bo to jest ponad 400 A wiadomo, że to się zmienia, w ogóle te składki co roku rosną, także płacisz już przez pierwsze pół roku 315 zł, po pół roku do 2 lat, bo później masz tylko na małym ZUS-ie jesteś do 2 lat, pierwsze pół roku korzystasz z tej ulgi na start, czyli nie płacisz małego ZUS-u, przez półtora następnego roku płacisz ten mały ZUS, czyli 400, no 500 zł plus ta 300 zdrowotnej, to już masz 800 i po 2 latach wchodzisz na duży ZUS w wysokości 2000. I tak już płacisz co miesiąc 2000, bez względu na to, czy coś zarobisz, czy też nie. Także żebyś miał tego świadomość, co oznacza mieć firmę i rejestrować działalność gospodarczą w Polsce. Ponadto, jeśli weźmiesz sobie księgowego lub firmę rachunkową, musisz liczyć się z kosztami od 200 do 500 zł miesięcznie, w zależności ile będziesz wystawiać faktur, w zależności ile będziesz dawać księgowemu faktur do rozliczenia, bo księgowi sobie to rozliczają od ilości faktur. No mówię, to jest między 200 a 500 zł kolejny koszt miesięczny, który płacisz. I to są takie stałe koszty, które ponosisz, jeśli masz zarejestrowaną firmę, a nic nawet nie zarabiasz. Bo do czego zmierzam? Bo jeśli zarabiasz, no to nalicza się oczywiście odpowiedni podatek. W zależności w jakiej jesteś skali podatkowej czy w formie opodatkowania, no to ten podatek będziesz płacił różny, bo 12%, 19%, a może 8,5%. No i też jest ta kwota wolna od podatku, ale to już też księgowy wszystko wylicza. Dlatego ten podatek jest w zależności, jak będziesz dużo zarabiał, będziesz dużo płacił. Tak to działa w Polsce. Dlatego to jest też kolejny koszt. No i kosztem dla Ciebie takim na start, no to oczywiście zakup sprzętu, ale to bez względu na to, czy jesteś z rodzicami, czy już sam, to i tak musisz go kupić, no to wtedy możesz sobie ten sprzęt rozliczyć w koszty. No i to tak w dużym skrócie, żeby Ciebie nie zanudzać, czyli podsumowując, wracając do samego, tak jakby w pigułce podsumowując, na początek nie musisz rejestrować firmy, jeśli nie przekraczasz 3,5 tysiąca miesięcznie przychodu z działalności swojej jako DJ. Jeśli na przykład jeszcze nie pracujesz etatowo, to nie musisz rejestrować firmy, bo masz kwotę wolną od podatku i rozliczasz to jako praca studencka, dodatkowa, wakacyjna, może wakacyjnie tylko pracujesz jako DJ. No a jeśli już chcesz na pełny etat być DJ-em, to koszty, jakie wymieniłem, plus jest jeszcze jeden myk, który możesz zrobić. A mianowicie ci, którzy dotrwali do końca, jest coś ekstra dla Was. Czyli możesz iść na etat i na przykład pracować na etacie od poniedziałku do piątku na jedną zmianę, a weekendami być DJ-em. Co to oznacza? Że pracodawca zapłaci od pracy etatowej za Ciebie składkę społeczną, zdrowotną i te wszystkie inne, a Ty ze swojej działalności będziesz płacić tylko składkę zdrowotną. I jeśli nie przekroczysz przychodu, że 9% ci nie przekroczy kwoty 315, to będziesz zawsze płacił miesięcznie 315 i to jest Twój jedyny koszt, ale to pod warunkiem, że pracujesz na etacie i pracodawca płaci za Ciebie pełny ZUS. Drugi myk, możesz iść do inkubatora przedsiębiorczości. To jest przy uczelniach, w miastach studenckich, jest takie coś jak inkubator przedsiębiorczości. Daje wtedy możliwość rozpoczęcia tak jakby swojej firmy, no jeszcze na takich preferencyjnych warunkach. I to nie oznacza, że musi być studentem, bo do inkubatora może się zapisać każdy. Oczywiście trzeba tylko uzasadnić swoją działalność, czyli do czego zmierzam. Jak pójdziesz i powiesz, że chcesz być DJ-em, oni mogą troszeczkę tak kręcić, bo powiedzą, a to taka nie jest działalność za bardzo startupowa, nie jest innowacyjna, bo te inkubatory przedsiębiorczości zrzeszają ludzi takich bardziej właśnie z tej branży startupowej, przedsiębiorczej, żeby coś nowego wynaleźć, odkryć, jakieś nowoczesne technologie. No ale ty możesz po prostu przekonać ich nazwą i uzasadnieniem wniosku. Co to znaczy, że ty nie będziesz DJ-em prowadził imprezy, tylko ty wprowadzasz na przykład innowacyjną formę rozrywki. No i pod takim hasłem, że twoja firma tak się będzie w ogóle nazywać, innowacyjne formy rozrywki, albo jakiś w ogóle wyższy wymiar imprezowania, no to pod taką hasłem sobie zarezerwujesz, pod takim hasłem zarezerwujesz swoją firmę w opisie do wniosku, bo tam musisz wypełnić wniosek, że chcesz przyłączyć do inkubatora przedsiębiorczości, uzasadnisz, że ty wprowadzasz nowoczesne formy rozrywki na rynek. No oczywiście to się będzie wiązać z tym, że będziesz DJ-em, będziesz miał jakiś napis love, może fotobudkę i foto wideo, po prostu jakiś jeden gadżet dołożysz, że będziesz nie tylko zwykłym DJ-em, ale w rzeczywistości będziesz zwykłym DJ-em. Ale mówię ci tylko tobie, bo tak między nami, bo to tak działa, że nie musisz tam odkrywać rakiety, latać w kosmos, żeby być w inkubatorze przedsiębiorczości, tylko możesz nawet być zwykłym DJ-em, ale odpowiednio uzasadnić wniosek i cię przyjmą tam, ale co ci dodaje? Daje ci to, że masz koszty miesięczne na poziomie 300 zł i w tych pieniądzach masz adres dla firmy, masz biuro, masz pomoc księgową, masz pomoc prawną i masz wsparcie takie swojej działalności 24 na dobę. I to jest fajne, no bo to za naprawdę niewielką cenę masz tam doradców, oni cię prowadzą, pomagają ci rozliczać papiery i jeszcze pomagają ci uzyskać dotacje. Jeśli dotarliśmy już do dotacji, to jest takie coś, ale to jest dla osób, które są bezrobotne i możesz skorzystać z dotacji na rozpoczęcie działalności gospodarczej. No te kwoty są różne w zależności od urzędu, w którym będziesz się ubiegał, od regionu, czy to jest wieś, miasto wojewódzkie, czy stołeczne. Dlatego no te kwoty są różne, nie będę Ci podawał, ale między powiedzmy 15, 30, nawet słyszałem, że w urzędach marszałkowskich 60 tysięcy można dostać i to jest już smakowity kąsek, ponieważ dostajesz za darmo pieniądze na start. I co to oznacza? No wypełniasz masę wniosków, musisz spełnić tam warunki, czyli że jesteś bezrobotnym przez jakiś okres, no że czym będzie się zajmować twoja działalność i tak dalej. Kupę papierów wypełnisz, ale jak dostaniesz kasę, będziesz mógł przeznaczyć na zakup sprzętu. Oczywiście tam jest też uzasadnienie, że jeśli ty będziesz brał tą kasę na DJ-kę, no to nie możesz na przykład kupić samochodu, przykładowo tam będzie wykluczenie, a możesz kupić tylko sprzęt DJ-ski. Albo na odwrót, jeśli będziesz brał na firmę transportową, to nie kupisz sprzętu DJ-skiego, dlatego tam też warto przeczytać w ogóle te zasady dotacji, dofinansowań i odpowiednio rozliczyć, żeby nie stracić tej szansy. No i wtedy masz kasę na zakup sprzętu. Ale to już jest inny temat. My tutaj mówimy o firmie, czy potrzebujesz, czy nie potrzebujesz. Odpowiadając krótko, nie potrzebujesz, jeśli spełniasz warunki, które wymieniłem na początku wideo, a jeśli już potrzebujesz tą firmę, bo dużo zarabiasz, często masz imprezy, no to wtedy liczyć się trzeba z kosztami ubezpieczeń, ZUS, podatek księgowy, to na początek. Dziękuję za uwagę, oczywiście życzę Ci powodzenia. Jeśli masz jakieś pytania w tej kwestii, ale i też obojętnie związanej z DJ-ką, to pytaj śmiało, czy to w komentarzu pod tym nagraniem, czy w wiadomościach do mnie prywatnych, no czy w mailu michal@odzeradodja.pl. Dziękuję za uwagę i powodzenia. Cześć!